Hej, witam was serdecznie na moim głównym kanale i dziś mamy kolejny odcinek z halloweenowej serii. Jak wiecie, co roku na Halloween robię instagramowe jedzenie, no i nie mogło być też inaczej w tym roku, więc będzie kolejny odcinek z instagramowego jedzenia. Tym razem będą karaluchy. Obrzydliwe karaluchy, ale jakby obrzydliwe z wyglądu i smaczne w środku, przynajmniej mam taką nadzieję. W tamtym roku, jeżeli jeszcze nie widzieliście odcinka z tamtego roku, był, e, było ciasto mózg, więc tutaj gdzieś wam leci przypominajka taka. Było ciasto mózg, na którym siedziałem dwa dni, ponieważ raz mi się nie nagrał dźwięk. Jeżeli nie widzieliście poprzednich filmów halloweenowych, to możecie sobie nadrobić, jest cała playlista Dominik Halloween. A w tym odcinku będziemy robić karaluchy, które przetestowałem na szczęście przed odcinkiem. I już wiem, że połowa rzeczy nie wychodzi, więc generalnie jestem przygotowany na wszystko. Na starcie chciałem wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli jeszcze nie próbowaliście mojej waty cukrowej, to koniecznie zachęcam was do zamawiania na stronie d r s kropka p l. Dobra informacja jest też taka, że słomki metalowe, o które pytacie cały czas, już w poniedziałek wlatują na stronę, będzie nowa dostawa, więc możecie zamówić sobie wtedy słomki D R S I i dodatkowo watę cukrową. Takie karaluchy dzisiaj będziemy robić, będą wyglądać trochę inaczej, bo będą z ciasta, ale zawsze coś. Słuchajcie, jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, chciałem wam powiedzieć, że na moim drugim kanale pojawił się odcinek, w którym pokazuję wam, jak zrobić takie oto naszyjniki z kłódką, o które pytacie mnie od kilku miesięcy. Ja po prostu nie odpowiadałem, bo wiedziałem, że chcę nagrać odcinek, więc na drugim kanale już jest odcinek z tymi kłódkami, możecie sobie wbić. A przy okazji tutaj też w następnym tygodniu pojawi się dodatkowy odcinek. Oprócz halloweenowej serii we wtorek o godzinie dziewiętnastej pojawi się jeszcze jeden odcinek z chłopakami, także włączajcie sobie powiadomienie o nowych filmach, żebyście nie przegapili najnowszego filmu. Dobra, przechodzimy do odcinka. Biorę miskę i zaczynamy od samego ciasta, który będzie nam tworzyć karalucha naszego.
A to wyjebnę w głowę.
Powiem wam tak, na filmiku, który tutaj widzicie, oni dają gotowe ciasto, które jest w takiej tubie. I ja używałem tego ciasta, jak byłem w Stanach u mojej cioci. Wraz z kuzynką robiliśmy sobie na śniadanie chyba takie e, rogale z tego. U nas tego ciasta niestety nie ma. I ja zastanawiałem, zastanawiałem się, czym to zastąpić. I to jest takie grube ciasto, więc ja stwierdziłem, że dobra, no to jeżeli na tamtym jest napisane biscuit dough, to że będzie to coś w tym stylu. No i spróbowałem zrobić coś takiego, znalazłem przepis, fenomenalnie super, no ale niestety nie wygląda to tak jak na filmiku, który oni dali. Później dopiero zaczaiłem, że to może być ciasto francuskie, tylko mi nie pasowało to dlatego, że tam to ciasto jest takie, a ciasto francuskie jest takie. I stwierdziłem, że dobra, trudno, może to nie jest ciasto francuskie, jednak chyba jest ciasto francuskie, tylko po prostu ja nałożyłem dwie warstwy ciasta francuskiego i finalnie coś mi wyszło. Więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam dwie wersje. Jedna to z ciastkami, czyli e, tym dłuższym i trudniejszym trochę sposobem, ale już go wam pokażę, bo go zrobiłem i też się da to zrobić. I druga wersja, czyli z ciastem francuskim. Więc za- najpierw zaczniemy od ciasta trudniejszego. Wsypujemy, uwaga, cukier, dokładnie sto gram brązowego cukru i wrzucamy dziewięćdziesiąt gram masła. Miękkie masło będzie mile widziane, ponieważ będzie wam łatwiej e, połączyć to po prostu z cukrem. I takie coś wstawiamy Do miksowania i musi się zmiksować na taką idealną masę. Dobra, jak już połączycie masło z cukrem i będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób, to do tego, uwaga, dodajemy jedno jajko z odrobiną ekstraktu waniliowego i miksujemy ponownie. Ok, w momencie kiedy macie w miarę puszystą masę, dodajecie do tego szczyptę soli, pół łyżeczki proszku do pieczenia i uwaga, dwieście gram mąki. Ja dodaję troszeczkę więcej, bo jak robiłem wcześniej ten przepis, to już wiem, że ciasto mi się zbyt kleiło i nie byłem w stanie go wziąć do ręki, a ciasto finalnie powinno być takie, żebyście mogli je wziąć śmiało do ręki. Teraz już wstawiam na obrotowe miksowanie. Dobra, muszę wam powiedzieć, że tym razem przesadziłem z mąką <laughs> i mi się nie skleiło, ale zgarniam to w rękę po prostu już w tym momencie, bo tu pod spodem jest masło nierozpuszczone, znaczy niezmieszane, więc staram się to chwycić w rękę, też mi się przykleja, więc znowu dodaję mąkę i ugniatam jak kruche ciasto. Ok, finalnie ciasto powinno wyglądać mniej więcej tak, czyli trzymać się na ręce, jest miękkie i nie ma grudek żadnych z mąki. I takie coś, czyli taką kuleczkę, wstawiamy, uwaga, aż na godzinę do lodówki. Dlatego ja mam już przygotowaną e, połówkę takiej porcji, więc za chwilę ją wyjmę, a to wkładam na godzinę, żeby trochę zrobiło się twardsze, bo wiadomo, masło pod wpływem e, ciepła rąk się rozpuszcza i przez to ciasto jest takie, wiecie, się rozrywa i trochę klei. Taki glut. Prawie macie slajma, nie? Jakbyście chcieli się bawić slime'em, to proszę bardzo. Więc to chowamy w torebkę foliową i wkładamy do lodówki na godzinę. Okej, tutaj mam tą połówkę ciasta, więc wyjmuję to z torebki. Wygląda to mniej więcej tak po godzinie leżenia w lodówce, więc teraz bierzemy małą deseczkę, kładziemy ciasto, bierzemy nóż i kroimy na kilka równych. Wygląda to trochę jak chleb, <laughs> przynajmniej mam takie skojarzenie, ale z tego powinniśmy teraz uformować nasze karaluchy, więc biorę sobie dwie na przykład środkowe, najładniejsze kawałki, formuję to w kuleczkę, kładziemy kulkę i zgniatamy ją wałkiem i przejeżdżamy trochę do przodu, gdyby mi się deska nie ruszała. Mniej więcej w ten sposób i wtedy powinno nam wyjść takie o jajko, bo karaluchy mają właśnie taki mniej więcej kształt takiego jaja, więc robimy takie dwie, trzy sztuki w zależności od tego, ile ich chcecie mieć. Ja już mam upieczone kilka, żeby było to po prostu szybciej, ale pokażę wam wszystko, jak to robić. Więc robimy kolejną sztukę. No desko, nie ruszaj się. Kolejna sztuka wygląda mniej więcej tak. Czyli bardzo podobne kawałki. Nie musicie się martwić, żeby były idealnie równe, bo żaden karaluch nie jest taki sam, więc w sumie e, po co się tylko stresować, żeby były idealnie równe. Mają być brzydkie, bo to jest Halloween. Mamy trzy karaluchy, kładziemy sobie je na desce i w tym momencie rysujemy dwie kreski nożem. U góry tak trochę wyżej niż mamy nasze środkowe jakby miejsce karalucha, żeby to wyglądało jak takie, wiecie, prążki. Nie wiem w sumie jak to, zobaczcie, to jest tak u góry tutaj. Więc w ten sposób rysujemy dwie kreski na każdym z nich. Jak już macie przygotowane w ten sposób kawałki ciasta i przekrojone dwoma paskami, to wkładacie to do piekarnika na jakieś dwadzieścia minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Więc teraz Jak już to mamy ze sobą, przejdźmy do wersji z ciastem francuskim. Ok, mam ciasto francuskie, rozkładam na stole taki płat, przecinam sobie to w miejscu, szerokości którego uda mi się zrobić właśnie mniej więcej taki sam kształt jak z ciasta, które robiłem przed chwilą. Czyli przypuśćmy taki pasek, tu narysuję jeden karaluch, drugi wytnę z tej strony, odrysowując sobie pierwszy kawałek. Rysujemy. Ja to zrobię sobie tak. Coś mi e, krzywo poszło. Może jednak zacznę od drugiej strony jeszcze raz. Zrobimy go w ten sposób. O, teraz będzie ładniejszy, dobra. I z drugiej strony to samo. Najpierw możecie sobie delikatnie to zrobić nożem, żeby później wyciąć już taki faktyczny kształt, jaki chcecie. Czyli teraz właśnie już robię taki mocniejszy obrys. Trochę mi wyszedł zbyt jajkowaty, ale trudno. Mniej więcej mam wycięte. Więc takie coś biorę w rękę, kładę sobie na ciasto francuskie znowu i odrysowuję jego drugą połowkę, ponieważ tak jak mówiłem, ono jest bardzo cienkie, więc trzeba zrobić podwójną warstwę, żeby finalnie po upieczeniu było tak samo grube. I bęk, mamy to. I takie dwa kawałki stworzą nam jednego karalucha. Dobra, bierzemy jeden kawałek, kładziemy sobie na deskę, którą już tutaj biorę. Kładziemy na deskę, na to nakładamy drugi kawałek i delikatnie po bokach sklejamy, żeby się trzymało razem, ale nie róbmy takich zagnieceń, zagnieceń palcami, bo później po upieczeniu mogą być widoczne wasze ślady i nie będzie to wyglądało zbyt ładnie. No i dobra, pierwszy karaluch, karaluch jest, <laughs> więc odkładam go sobie na bok i wycinam jeszcze z pozostałości wszystkich, które mam, kolejne karaluchy. Dobra. I znowu to samo, jeden kawałek wycięty, odkładamy i wycinamy drugi identyczny kawałek. Mogą być mniejsze, większe, jak tylko chcecie. Mogą się od siebie różnić, będzie nawet fajniej wyglądało na talerzu później. Odrywamy to, co nam niepotrzebne. Dobra, i takie coś również sklejamy po bokach. Nasze dwa karaluchy różnej wielkości są już gotowe u mnie na desce. Zrzuciłem sobie ciasto francuskie, nie wiem, czy to widzieliście na nogę. <laughs> I teraz rysujemy znowu dwie kreski, czyli jedna w tym miejscu. A, odkleiła mi się warstwa, nie widać. Jedną w tym miejscu i drugą kreskę niżej. I tak samo z drugim. Jedna kreska u góry i druga niżej. I z takimi dwoma przecięciami wkładamy do piekarnika na... Gdzie jest mój karaluch? Ej, karaluchy mi uciekły, jeszcze nóg im nie zrobiłem. Więc takie karaluchy wkładamy na piętnaście minut do piekarnika. Biorę miskę po mące, która jest całkiem czysta. I tutaj w międzyczasie, jak się pieką nasze karaluchy, wrzucam jedną tabliczkę czekolady. Wydaje mi się, że wystarczy wam również połowa, ale lepiej wziąć więcej, żebyście mieli możliwość szaleństwa. <laughs> Ponieważ z tej czekolady będziemy robić nogi oraz czułki karalucha. Nie wiem, czy to są czułki, co to jest, to wiecie, to jest z przodu. Czekoladę wrzucamy do miski, połamaną na małe kawałeczki i rozpuszczamy w kąpieli wodnej, czyli do garnka nalewamy wodę, stawiamy na bardzo mały ogień, ponieważ w momencie, kiedy będzie szybko wrzała, to czekolada może nam się rozwarstwić i wtedy wyjdzie taki jeden wielki klusek brzydki z kakao i dziwnie kleistą się masą, a jak zrobicie to powoli, to wyjdzie wam bardzo ładna, płynna masa i wtedy będziecie mogli z niej zrobić bardzo ładne nóżki i czułka, więc idę to rozpuścić i wracam do was już z przygotowanym papierem do pieczenia, na którym będę rozlewać wszystko.
I kształtować. Ok, mam już tutaj przygotowany papier do pieczenia, na którym będę rozlewać czekoladę. Ze względu już nie mam rękawa, a chcę, żeby ten odcinek był jak najbardziej D I Y, to bierzemy reklamówkę, zwykłą taką przezroczystą śniadaniówkę i do niej wlewamy tą czekoladę, którą mamy tutaj. Trzeba to jakoś sprytnie zrobić tak, żeby nie uwalić wszystkiego. Ok, przelewamy. Leci, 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 leci. Dobra, wydaje mi się, że powinno mi starczyć, więc teraz zamykamy torebkę u góry, tak żeby się nie uwalić i staramy się jak najbardziej tą czekoladę dać w dół. I ona musi być troszeczkę wystudzona, żeby nie była mega gorąca, to po pierwsze, bo się poparzycie, a po drugie, żeby nie była za bardzo płynna, wtedy będzie wam ciężej rysować. Też czuję, że moja jest nadal tak mega, mega płynna. Dobra, ucinamy malutki kawałek na samym rogu torebki, tak żeby wylatywało, ale nie masakrycznie dużo. I z tego, uwaga, tworzymy i rogi, i nogi naszych karaluchów, więc ja zacznę najpierw od tych górnych rzeczy, czyli czółka takie jakby. Robię dwie warstwy, żeby to było grubsze. Mniej więcej coś takiego. I obok robię drugą. Dobra, to są takie mega plastyczne rzeczy, których ja totalnie nie umiem, więc sorry. Zrobię jeszcze jedne i jeszcze jedne. Ale jakbyście już mieli gotowe, to wtedy oprócz tych czułek górnych, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, to musimy jeszcze dorobić nogi, czyli zwykłe po prostu kreski, więc możecie ich zrobić tyle, ile wam się też zmieści. Mogą być grubsze, żeby czekolada w razie czego łatwo wam nie pękła. I takie kreski wkładamy później do zamrażarki. Wygląda to mniej więcej tak. Ja teraz to wkładam na trzydzieści minut do zamrażarki, żeby czekolada dobrze zastygła, żeby później nam się też tak szybko nie rozpuściła i żeby można było ją normalnie wkładać, nie będzie się łamać wtedy w rękach. Więc to wkładamy na trzydzieści minut do zamrażarki i czekamy. Biorę sobie teraz deskę, kładę mojego karalucha, który tutaj jest z ciasta francuskiego, <laughs> a tu jest z ciastka. I teraz się zastanawiam, bo z ciastka są bardziej płaskie niż powinny być, bo przed pieczeniem były grubsze. To to ciasto francuskie wyrosło tak, że jest mega, mega wysoki, więc ja zrobię jeden taki i myślę, że dwa zrobię z ciasta francuskiego. Ten w ogóle mam z dżemem, bo stwierdziłem, że włożę do środka dżem, żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądało. I chyba tego nie będzie widać, jak obleję to czekoladą. Dobra, zrobimy tyle, ile mamy może. Czyli są dwa z ciasta francuskiego, trzy z ciasta francuskiego, tylko ten mi się rozleciał i nie wiem, co z nim zrobić. Dobra, odłożę go na bok, może się przyda. I wezmę jeszcze jeden jakiś z ciastka, może ten. Dobra, teraz te wszystkie karaluchy muszę oblać czekoladą w sosie, czyli tym. Wylewamy tak, żeby pokryć dosłownie całe nasze karaluchy. Mam nadzieję, że mi starczy tego. One mają być całe pokryte czekoladą. Idealnie. Tak właśnie ma to wyglądać. Wygląda ładnie, ale mam wrażenie, że to się już kończy, a jeszcze nie oblałem nawet dwóch. Dobra, trochę trzeba użyć siły. I teraz na te kolejne. Okej, jeden sos się skończył. Mam jeszcze jeden zapasowy, bo tak czułem, że to może być za mało. To jest najprzyjemniejsza część, bo nie muszę się starać. Leję jak popadnie, rozlewam wszystko na stół. Generalnie jak ktoś lubi robić bałagan, to idealne zadanie. I teraz to, teoretycznie, powinno... Jeszcze tutaj pozakrywam w miejscach, gdzie widzę, że wystaje coś. Teraz to powinno troszeczkę zastyc. Zastyc? Zastyk.
Z tego co widać u nich na filmiku robi się tak jak tu na tym cieście francuskim, że to gdzieś spływa i trochę wystaje jakby kolor, ale to nam w ogóle nie przeszkadza. I w międzyczasie jak to stygnie, to możecie wziąć sobie krówki i taką krówkę muszę ją czymś docisnąć, tak żeby ona się trochę spłaszczyła. Trochę bardzo. Te krówki są trochę bardziej kruche niż myślałem. Powinny być takie cukierki karmelki, wiecie o co chodzi, żeby zrobić takie paski. Zastanawiam się, czy mamy takie cukierki? Dobra, bo moje karmelki, w sensie krówki, są kruche i z tego nie da się zrobić takich pasków, jak oni mieli. Oni mieli takie ciągnące się paski jakby karmelu, które tutaj kładli, żeby to wyglądało jak kolejne części ciała karalucha. Teraz nie wiem za bardzo co zrobić, muszę coś wykombinować, czyli będę musiał iść pewnie do sklepu po karmelowe cukierki. Dobra, tutaj są moje karaluchy, które jeszcze nie zastygły, ale już zaczynam je składać. Jeżeli chodzi o sprawę krówek, to rozwiązałem to tymi oto cukierkami i teraz będziemy je rozgniatać. Do rozgniatania użyję kubka Tearside. Jakbyście chcieli, to możecie sobie zamówić na stronie. Rozgniatamy je tak na płasko. Trzeba uważać, żeby wam nie pękło nic w ręce. Może spróbuję wałkiem. Totalnie nic nie działa na nie. Czemu one są takie twarde? Halo.
To wsadź go na mik- do mikrofali na sekundę i będzie łatwiej.
Ej no, ja je muszę wsadzić chyba do mikrofali. Chociaż czekajcie, jeszcze spróbuję, bo to w sumie trzeba pokroić na cieniutki pasek, może w tą stronę i rozciągnąć, więc może jak już przekroję, to się łatwiej rozciągnie. I teraz tylko rozciągamy. Dobra, wydaje mi się, że jest ok. Bierzemy pierwszego karalucha i rozkładamy takie paski na nim. No dobra, jakoś to siedzi. Jednak ten ciemniejszy kolor by mi bardziej pasował, więc wezmę, później zrobię z ciemniejszym i dajemy niżej. I jeszcze jeden. Nie wygląda to może mega, mega, mega cudownie, ale wygląda prawie jak na tym. A więc teraz bierzemy kolejnego. Wykorzystam chyba te e, z ciasta francuskiego, bo wyglądają lepiej. Dobra. Super. Rozwalamy kolejny plasterek. Jakoś u nich na filmiku to wygląda wszystko zawsze ładniej. Ja nie wiem, jak oni to robią. Ja chyba po prostu muszę się e, douczyć plastycznych rzeczy. Okej, po zakończonej walce z cukierkami moje karaluchy po prostu zaczynają wyglądać jak karaluchy. Kara, karaluchy, już nie umiem nawet się wysłowić. I teraz została nam ostatnia rzecz, czyli robienie tych wszystkich nóżek, oczu, czułek czy czegokolwiek. Więc teraz wybieramy z naszej palety kolorów i możliwości najładniejsze, które wam się podobają i wydaje mi się, że za pomocą wykałaczki zrobię po prostu na nie dziury, żeby je tutaj wcisnąć. Albo, o, ja wiem, ja mam pomysł, bo one są z dwóch warstw, więc ja teoretycznie mogę to trochę rozdzielić, żeby wcisnąć to pomiędzy te warstwy. Dziury porobione, sprawdźmy, czy się uda. Tu mam pierwsze. Okej, już widzę, że się rozwalają chociażby w połowie. One się po prostu rozpuszczają, nie wiem jakim cudem, bo dopiero co je wyjąłem z zamrażarki, ale mi wypadają. No, wygląda to niezbyt. Totalnie niezbyt. Ja nie rozumiem, czemu zawsze, ale to zawsze to instagramowe jedzenie nie wychodzi. Mimo że się staram naprawdę jak mogę i robię to prawie kilka godzin już, zawsze coś musi pójść nie tak. Ja tego karalucha po prostu podniosę i to położę tu i położę jeszcze jedno, to skleję. No tu całkiem to wygląda tak okej, ale nadal mi się wszystko wywija i opada w dół. Nie wiem czemu. Spójrzcie, co ja mogę z tym zrobić? Dobra, ja go odłożę.
Albo nie, bo jeszcze nogi muszę dorobić. Więc może jeszcze raz go otworzę. Dowalę te wszystkie nogi i wtedy to zamknę szybko. Okej. Pierwsza noga, druga noga, trzecia może być najmniejsza. Jest niesamowite, bo one leżą i nic się z nimi nie dzieje, a w momencie, kiedy ja je biorę do ręki, to one momentalnie mi się rozpuszczają. I teraz bym chciał to podnieść, żeby to wyglądało dobrze. Ej, no dobra, jest okej. Ta jedna czułka tam odpadła, nieważne, ale tutaj wygląda to całkiem dobrze. Dobra, próbujemy teraz otworzyć drugiego, bo jednak z tym otworzeniem nie było to wcale głupie. I próbuję tutaj wyłożyć kolejne. Może od tej czekolady, którą mam na rękach, one się jakoś rozpuszczają? Nie mam pojęcia. Ja robię sześć nóg, nie wiem ile one powinny mieć, chyba właśnie tyle. Po trzy na każdą stronę. Dobra, druga. I jeszcze jedna noga jakaś grubsza, żeby się tak szybko nie rozpuściła, czyli na przykład ta. Okej. I wkładamy też jak najszybciej do zamrażarki. Także teraz, kiedy to wszystko będzie się działo chwilę w zamrażarce, żebyście mogli to zobaczyć i żeby wyglądało w miarę ładnie, to przygotujemy scenerię do naszego ostatniego nagrania, czyli właśnie przybliżeń i całej jakby przebitki na moje karaluchy. Dobra, pomyślałem, że fajnie będzie to wyglądało, tak jak u nich, że będzie to coś od jajek, a dookoła zrobię moją miksturę, którą robiłem właśnie przy mózgu, czyli dżem wiśniowy, do którego dodajecie miód i uwaga, jeszcze powinien dojść do tego czerwony barwnik, który mam tutaj. Biorę trochę barwnika czerwonego, mieszam i taką oto miksturę rozprowadzam na deskę, bo tym razem będzie to wszystko na desce. Karaluchy, które będą roznosić krew dzisiaj. Taki jest mój zamysł. Bierzemy pudełeczko od jajek, kładziemy gdzieś tutaj, tak jak to było u nich, to wywijamy i tutaj kładziemy nasze karaluchy. Ja jeszcze muszę chyba poprawić trochę górę, w sensie to, żeby to też było uwalone, żeby to wyglądało fajniej. I jak już to mamy wszystko uwalone krwią naszą, spożywczą, to możemy zaczynać show. Idę po moje karaluchy i zobaczycie, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, podsumowując, karaluchy nie wyglądają wcale tak źle moim zdaniem. Na filmiku wyglądały nieźle, ale jeżeli je tylko dotkniecie, to od razu czekolada się rozpuszcza, wszystko z nich wypływa, one się rozlatują, więc generalnie nie warto na pewno sześciu godzin spędzenia w kuchni. Powiem szczerze, że próbować mi się ich nawet za bardzo nie chce, <laughs> ponieważ są całe oblane czekoladą i nic oprócz tej czekolady i ciasta francuskiego nie poczuję.
Ja mogę spróbować.
Chce ktoś? Właśnie chciałem zapytać, to dawaj, spróbujcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ten był najwięcej macany, ale najlepiej wygląda, ten nie był ruszany od początku.
To wolę ten.
A ten się rozlatuje od samego początku.
A z czym one są?
Czekolada?
Dżemem?
Nie, nie ma dżemu.
Tu jest.
No w tym jednym. Ale to są rozlane. No dżem jest rozlany, możesz sobie wziąć ze stołu.
Dobra.
Dobre.
Smakują jak croissanty z czekoladą.
No croissant z czekoladą, bo to jest ciasto francuskie i czekolada. Ale smakują Filipowi, czyli jednak może warto. <laughs> Zależy, czy chcecie, żeby wytrzymały całą imprezę, czy nie. Dziękuję, Filip.
Aha.
Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Jeżeli kiedykolwiek otworzycie coś takiego, to możecie dodać na Instagrama i oznaczyć mnie oczywiście w tym poście. Ja z chęcią zobaczę, jak wam to wyszło. Życzę wam... Nie chrup mi za kamerą.
Odejdź sobie. Życzę wam wesołego Halloween, do którego jeszcze kawałek czasu, ale przekąski już będziecie mogli przygotować. Wyczekujcie kolejnych odcinków Halloweenowych, które pojawiają się we wtorki o godzinie dziewiętnastej do samego końca października. Również pojawi się film dodatkowy w innym terminie, więc włączcie powiadomienie i koniecznie bądźcie na bieżąco. Zapraszam was również na drugi kanał. Do zobaczenia. Siu! Powinna pójść jakaś pajęczyna, creepy, coś tam. Pczu, pczu, pczu. Koniec. <laughs> Dziękuję.